Doda miała rozebrać choinkę, ale dla fanów rozebrała siebie pod choinką. Mam nadzieję, że docenicie. Doda szykuje się do uprzątnięcia choinki po świętach. Zanim to jednak nastąpi, piosenkarka zdecydowała, że jednak pierwsza rozbierze siebie i zrobi sobie sesję przed drzewkiem. W tym celu wskoczyła w czerwoną bieliznę i pończochy. Kurz po sylwestrowej nocy powoli opada. Wejście w nowy rok to również czas, by zrobić małe porządki. Z takiej możliwości zdecydowała się skorzystać m.in. Doda. Piosenkarka chętnie udziela się w mediach społecznościowych, gdzie prezentuje kulisy swojego życia dla imponującej grupy fanów. Na samym Instagramie Dorocie udało się zebrać już prawie 2 miliony obserwatorów. Doda i Edyta Górniak godzą się nad kawałkiem polędwicy, warto być odważnym, dobrym i czułym. Oczywiście, jak każda gwiazda, również Doda dba o urozmaicony content oraz interakcje z fanami. Podczas wspomnianych porządków piosenkarka zdecydowała się podpytać na Instagramie o poradę dotyczącą bożonarodzeniowej choinki, bo nie wiedziała, czy ma już rozebrać świąteczne drzewko. W tym celu stworzyła specjalną ankietę, a internauci mieli do wyboru dwie opcje. Rozebrać choinkę czy siebie pod choinką, zapytała. Doda rozebrała się pod choinką. Zdecydowana większość internetowych sympatyków artystki oddała swój cenny głos na opcję numer 2. Doda zgodnie z wynikiem ankiety nie rozebrała choinki, lecz siebie, co uwieczniła na Instagramie. W sieci pojawiło się kilka zdjęć, na których to zaprezentowała się w czerwonej bieliźnie pod nietypową choinką w kształcie księżyca. Jak podkreśliła, to także pierwszy raz, gdy nie użyła filtra. Jeżeli myślicie, że to się skończy tylko na rozebraniu choinki, to chyba mnie jeszcze nie znacie. Mam nadzieję, że doceniacie fakt, że odczekałam całe święta, jak prawie święta. Oraz że pierwszy raz nie użyłam face-upa. Jak to mawiał Einstein, logika zaprowadzi cię od punktu A do punktu B, wyobraźnia może zaprowadzić cię wszędzie, na przykład w pończochach pod choinkę z księżyca, czytamy w poście ze zdjęciami pod choinką.